Witam serdecznie i dziś kolejny zestaw za trzydzieści pięć złotych. Mój pierwszy milion, wielka kasa i super linie. Zaraz zobaczymy, czy takie mniejsze wkłady się opłacają. W poniedziałek było pięknie. Zobaczymy, co dalej. czterdzieści jeden numer, super linie. Ale ja Wam chyba przybliżę, bo widzę, że tutaj tak coś kiepsko to widać, za daleko. I tutaj szukam tęczę i serduszko. W poprzednich edycjach miałam to siedemdziesiąt pięć, w tej jeszcze nie miałam. Więc pora to w końcu drapnąć. Rolki i korona. Są rolki. Korona. Rolki, korona. Popcorn i księżyc. Księżyc, księżyc. Popcorn, księżyc. Nie ma więcej? Nie ma. Parasol, gwiazda. Parasol, gwiazda, parasol, gwiazda, parasol. Gwiazdeczki i parasol, parasol. Kolejne symbole, diament i biedronka. Jest diamencik, diamencik. Piłka, klapki. Klapki są. Piłka, klapki, piłka. No dosyć fajnie się rozkręcają. Kwiatek i cytryna. A tu jeszcze diamencik. Kwiatek, cytryna. Cytrynka. Hmm. Nie dali mi kwiatka. Łobuzy. Dzwonek i łódź. Dzwonek jest, ja nie kojarzę łodzi. Nie ma. Słoń i słońce. Jest słoneczko, jest słoneczko, nie ma słonia. Motyl, leżak.
No i pewnie będzie pusto. Klucz i czapka. Jest czapka, jest kluczyk, kluczyk. Sakiewki nie było. Jest kluczyk i jest czapka. Ale nie ma linii. Trzeba szukać dalej <laughs> tej wygranej. Wielka kasa z numerem dziewiętnastym. I tutaj wygrywa trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści trzy i siedemnaście. Jeszcze złoto i worek. A ja mam trzydzieści siedem, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, dwanaście, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia siedem, szesnaście, osiemnaście. No tutaj tak obokami strzelają, to chyba nic z tego nie będzie. Ale trzeba mieć nadzieję do końca. czterdzieści sześć nie ma, czterdzieści trzy, trzydzieści jeden, no, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt siedem i trzydzieści osiem. V R. No to dzisiaj ten zestaw coś tutaj kiepski. Jeszcze na ratunek y, mój pierwszy milion z numerem trzecim. I co tutaj? Zdrapko uratujesz? Szukam trzy, czterdzieści cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem i dwadzieścia dwa. I jeszcze bonus na koniec. A co ja mam? A ja mam jeden. A szkoda, bo to była ładna stówka pod spodem. Jest trzy! Jestem uratowana! Zdrapka ratuje sytuację. czterdzieści siedem, czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery. No możesz jeszcze czymś sypnąć, zdrapko, ja się nie obrażę. dwadzieścia dziewięć, dwanaście, trzydzieści, czterdzieści cztery. Druga wygrana. Wow! Zdrapka po dwadzieścia złotych, są dwie wygrane, a więc ja tu jestem już na plusie. Kolejny zestaw taki mały daje plus. trzydzieści pięć, I postanowiłam, że ten cały tydzień będę robiła wkład trzydzieści pięć złotych. Taki test. W zeszłym tygodniu szalałam z wkładem i sami widzieliście, z jakim efektem. czterdzieści jeden, a w tym tygodniu będzie test małych wkładów. I jak na razie widać, że jest to pozytywna moja decyzja. osiem, dwadzieścia sześć, siedem, trzydzieści dziewięć i na koniec trzydzieści osiem. A więc powtórzyło się dwa razy czterdzieści cztery. Tu czterdzieści cztery i gdzie to drugie? Yy, nie, trzy. trzy i czterdzieści cztery pod trójeczką dwadzieścia, pod czterdzieści cztery dwadzieścia, więc ja tu mam czterdzieści, a jeszcze bonus. A w bonusie jest jabłuszko. Bardzo lubię jabłuszka. Kontrolne C, C. A więc znowu zestaw jest na plusie. Ostatnia zdrapka ratuje sytuację. Wkład trzydzieści pięć, odzyskane czterdzieści, piąteczka na plusie, ale zawsze to plus. Tylko trzy zdrapki i zobaczcie, można wyjść na plus. Mam nadzieję, że te, ten mój pomysł na ten tydzień Wam się podoba. Będziemy testować małe wkłady. Różne miksy będę brać, ale żeby to było za trzydzieści pięć złotych. Dajcie znać, czy Wam się ten pomysł podoba, bo mi bardzo. Jestem znowu na plusie. Pięknie Wam wszystkim dziękuję za obecność, za wszystkie subskrypcje, miłe komentarze, łapeczki, co bardzo mobilizuje i cieszy, do, mobilizuje do dalszego nagrywania. Zapraszam na kolejne odcinki. Pa!